Panie trenerze, czwarta wygrana z rzędu. To był najtrudniejszy mecz tych czterech wygranych?
No zdecydowanie jeden z najtrudniejszych, mecz walki, chłopacy dali z siebie wszystko. Rywal zagrał z dużym respektem i też miał swoje okazje do strzelania, szczególnie mocno odetchnęliśmy na ławce rezerwowych, kiedy padło uderzenie i zatrzymało się na naszej poprzeczce. Mogło być 2-1 dla gospodarzy. No nie przyszło to łatwo, ale cieszymy się z 3 punktów.
Proszę mi powiedzieć, panie trenerze, teraz gramy z Mieszkiem. Czy idziemy po piątą wygraną?
No, <laughs> bardzo tego chcemy, natomiast rywal na pewno nam tego nie ułatwi. Nie położą się przed nami. Będzie to również ciężki mecz, szczególnie, że no, każdy będzie teraz z respektem coraz większym podchodził do nas po wynikach, które drużyna osiągnęła i no, coraz bardziej zmotywowany.
Po wygranej ze Spartą awansujemy na szóste miejsce. Czy to znaczy, że teraz będziemy walczyli o pierwszą piątkę?
No, zawsze patrzymy w górę tabeli, na pewno będziemy bardziej skupiać się na tym, żeby gonić czołówkę, niż żeby uciekać drużynom, które są za nami.
Super, dziękuję pięknie.